Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. W dzisiejszym odcinku mm, o tym, co czytał świat w minionym roku. To jest mój ulubiony format, który tutaj raz do roku się pojawia. Uważam, że chyba najfajniejsza rzecz, jaką, jaką udało mi się na tym kanale zrobić. Cieszy się dość dużą oglądalnością, co <laughs> również bardzo mnie e, cieszy. I jak do tej pory zaczynaliśmy zawsze od Europy Zachodniej, później była Wschodnia i Centralna. W zeszłym roku poprosiliście, żeby pojawił się świat, więc się pojawił i okazało się, że da się to zrobić, jest to całkiem sensowne, więc w tym roku również i w tym roku od świata zaczniemy. Przy każdym kraju będę mniej więcej mówił o tym, na jakie badania się tam powołuje, czy jaki to jest podmiot zliczający, gdzie jest ta informacja. Z reguły omijam informacje, które jakieś tam księgarnie przedstawiają. Nie wiem, Amazon, dane z Amazona, to jest, wiecie, to są zawsze bańki. Są wyjątki, o, o nich będę wspominał, będę tłumaczył dlaczego. Kto tutaj ogląda to już od kilku lat, ten pewnie wie, wie z, z czego to wynika i jak przy, przy, przy danym kraju. Zaczynamy od danych ze świata. Zaczynamy od danych ze świata za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i będą to reprezentanci wszystkich kontynentów, czyli Brazylia, Stany Zjednoczone, Republika Południowej Afryki, Japonia, Chiny i Nowa Zelandia. Zaczniemy sobie od Stanów Zjednoczonych. Dane dotyczące amerykańskiego rynku książki podaje kilka podmiotów. Ja pozwoliłem sobie przekazać te, które podaje Publisher Weekly. I zaczniemy od miejsca czwartego. Tutaj akurat jest całkiem fajnie, bo podane są liczby sprzedanych egzemplarzy. To nie zawsze jest, z reguły raczej tak się nie robi, ale jako ciekawostkę tutaj przytoczę, bo za chwilę zobaczycie, jakie jest porównanie rynków, różnych rynków książki w różnych krajach. Na miejscu czwartym Freida McFadden, a jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o wymowę, tam gdzie mogłem sprawdzić, tam sprawdzałem na różnych serwisach dotyczących wymowy, więc nie miejcie pretensji do mnie, no chyba że coś już jakoś bardzo, bardzo strasznie pomylę, ale to z reguły takie wymowy usłyszałem gdzieś tam w różnych, w różnych miejscach internetu. Freida McFadden, Pomoc domowa w tłumaczeniu na język polski. Ta książka chyba zresztą została na język polski przełożona. Jest to thriller opowiadający, albo przynajmniej jakieś inne książki tej autorki, opowiadający historię służącej, no źle traktowanej przez, przez ludzi, którzy ją zatrudniają i potem tam z zemsty ona zostaje przez nich w domu zamknięta, ale jak mówi blurb, nie wiedzą, kim ona tak naprawdę jest i jaką ma przeszłość, więc pewnie się na nich zemści. Ponad milion sprzedanych egzemplarzy, bardzo ładny wynik. Na miejscu trzecim, co jest charakterystyczne też dla rynku amerykańskiego, książka chyba dla dzieci, może też dla trochę starszych dzieci, bo Dav Pilkey, Pilkey Dwunasty tom Dogmana. Tytuł Szkarłatna obroża. Dogman to seria komiksów bardzo sympatycznych o psie superbohaterze. Tam zresztą jest też kot superbohater, jest też kot superzłoczyńca. Tutaj kot superzłoczyńca musi wrócić na, ten, na, na swoją złą drogę, żeby pomóc głównemu bohaterowi. Szkarłatne obroża chyba też przetłumaczono na język polski. Milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy sprzedanych egzemplarzy. To akurat był całkiem ciekawy przykład tego, co się dobrze sprzedaje, a ja zawsze przy tych listach podkreślam, że one są po to, że między innymi oczywiście, taki trochę żart, że w Polsce się bardzo często mówi, że Polacy takie beznadziejne rzeczy czytają, tak, takie słabizny się u nas sprzedają, nie to co w innych krajach. No i jak się obserwuje inne kraje, to się okazuje, że wcale nie jest lepiej. Wiem, że z reguły Francja była wyjątkiem. Zobaczymy, jak będzie w tym roku, ja jeszcze nie wiem. Ale jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, na miejscu drugim Sarah J. Maas. Dwór Cierni i Róż. Podobno Sarah J. Maas nie jest aż taka zła jak inne te fantazy dla starszej młodzieży. Milion trzysta tysięcy sprzedanych egzemplarzy i tak, to jest książka wydana już parę lat temu. Nie wiem, dlaczego akurat teraz taka popularność, czy jakieś wznowienie, czy film się szykuje, czy serial. Bądź co bądź, no, znowu święci triumfy. A na miejscu pierwszym książka, która również w Polsce dużo mocno namieszała na rynku książki. Informacje o Polsce będą prawdopodobnie za dwa tygodnie. Tak mi się wydaje, tak, bo Polskę, Polskę chyba robiliśmy z tą Europą Centralną, ale ja to jeszcze sprawdzę. Książka, która w Polsce również sporo namieszała, była wiele tygodni na liście bestsellerów. Kristin Hannah i Kobiety, czyli historia bodajże sanitariuszki ochotniczki, która dołącza do armii amerykańskiej w Wietnamie. Półtora miliona sprzedanych egzemplarzy. No, bardzo dobry wynik. No i właśnie, teraz mówiłem wam o tym, jak te rynki książki się od siebie różnią. Nie mówiąc już o pewnej jakiejś takiej specyfice, charakterystyce lokalnej, to same też liczby o tym mogą świadczyć, bo przechodzimy do Brazylii. W Brazylii, jeżeli chodzi o dane, to one są podawane przez taką organizację Câmara Brasileira de Livro. To jest organizacja non-profit, której celem jest wspieranie wydawców, wspieranie księgarni, wspieranie ogólnie szeroko pojętej autorów kultury książki. Na miejscu czwartym, specjalnie podaję to miejsce czwarte, bo to jest jedy-, najwyżej notowana brazylijska książka, brazylijskiej autorki Carla Madeira. Wszystko jest rzeką, tytuł w wolnym tłumaczeniu. Jest to opowieść e, jakiejś takiej pary dobrze się kochającej, która jak tragiczna strata, podejrzewam, że o dziecko chodzi. Wszystko się zmienia, no bo mąż po tym tragicznym wydarzeniu staje się chorobliwie zazdrosny, a w ich związku okazuje się, że namiesza Lucy, najbardziej zepsuta i pożądana prostytutka w mieście, staje im na drodze, tworząc trójkąt miłosny. Aż boję się zapytać, kto jest drugim bokiem tego trójkąta. Nie, nie brzmi jakoś specjalnie zachęcająco, no ale... I teraz, ile sprzedanych egzemplarzy? Tam w Stanach widzieliście ponad milion, nie? czterdzieści cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sprzedanych egzemplarzy na całą Brazylię. No właśnie. Na miejscu trzecim książka znana, przetłumaczona, była też na listach europejskich rok albo dwa lata temu, Biblioteka o północy, Matt Haig. To jest ta opowieść o kobiecie, która postanawia popełnić samobójstwo i trafia do jakiejś magicznej biblioteki, w której może przeżyć swoje życie po raz kolejny i coś w nim zmienić. Podobno, to, podobno sympatyczna, ale tak bez szału. Wiecie, to potem się te japońskie zrobiły mody na, na te różne japońskie takie książki pod zachód pisane, czy tam te kawiarnie magiczne i tym podobne rzeczy. Drugie i pierwsze miejsce w Brazylii. Jedna autorka. Była w zeszłym roku, jest w tym roku, święci triumfy w Brazylii. Colleen Hoover na miejscu drugim It Starts With Us, na miejscu pierwszym It Ends With Us. E, przypominam, że w Brazylii podaję polskie tytuły, polskie tytuły. Mhm. E, w Brazylii te ty- tytuły są tłumaczone e, na język e, hiszpański, tak zdaje się. Czy też portugalski. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści sześć sprzedanych egzemplarzy. No, to jest rynek brazylijski, niestety. Przechodzimy już do, do R P A. I tutaj, słuchajcie, jest taka niezbyt fajna sytuacja. Z R P A zawsze był problem. W ogóle jedyny kraj z Afryki, w którym ja znalazłem jakiekolwiek dane, o których mogłem wam powiedzieć. Taki portal Daily Maverick. On podawał miesiąc po miesiącu, co tam się w R P A najlepiej sprzedawało. I wszystko było fajnie. We wrześniu, z września zeszłego roku mam ostatnie dane. Nie wiem, czy oni podają z takim opóźnieniem. Nie pamiętam już, jak to było w zeszłym roku. Może tak. Jeżeli tak, to za rok się pewnie też pojawią. Jeżeli nie i oni przestali po prostu te dane pokazywać, no to to się chyba z Afryką w następnym, w następnym rozdaniu za rok pożegnamy, <clears throat> bo od września po prostu nie ma danych. Co jest tym bardziej dziwne, że w R P A działa, z tego co wiem, Bookscan Nielsen, ale może po prostu nie ma, nie ma podmiotu, który by chciał od nich te dane kupować i prezentować. No nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc, Bookscan Nielsen to taka firma zajmująca się zliczaniem sprzedanych książek. Będę mówił, będę przypominał, jest, jest wywiad zresztą tutaj z jednym prac- z pracowników Bookscana. Będę wspominał też o tym przy, przy Europie, a ci, którzy oglądają regularnie, to wiedzą.
W ogóle rzeczy, które sprzedają się w R P A, są dość zastanawiające. Nie ma zestawienia za cały rok, więc ja po prostu sprawdziłem, które tytuły pojawiały się najczęściej. Na miejscu trzecim Psychologia pieniędzy Morgan Housel, wydana w Polsce poradnikowa książka. Umiejętne obchodzenie się z pieniędzmi wcale nie, nie zależy wyłącznie od tego, co wiesz. Ważniejsze jest to, jak się zachowujesz, a zachowanie jest czymś, czego trudno się nauczyć, na, czego trudno nauczyć nawet bystre osoby. Szczerze mówiąc, ja już po, po tym to by wiedziałbym, że nie ma sensu, żebym ja to czytał, ale niech będzie. Na miejscu drugim y, dziennik C E O, The Diary of C E O, tak? trzydzieści trzy zasady biznesu i życia, Steven Bartlett. To nie jest książka o strategii biznesowej, przetłumaczona oczywiście na język polski. Strategia zmienia się jak pory roku. To książka o czymś znacznie trwalszym. U podstaw wszelkich sukcesów i porażek, z którymi się zetknąłem, w zarówno mojej karierze, jak i podczas przeprowadzonych przeze mnie podcastów leży pewien zestaw zasad. Wytrzymują one próbę czasu, mają zastosowanie w dowolnej branży i nadają się do wykorzystania przez każdego, kto chce stworzyć coś wielkiego lub stać się kimś wielkim. Chcecie stać się kimś wielkim? No pewnie większość by chciała, ale ja nie wiem, czy w tej książce znajdziecie na to odpowiedź. Ja nie jestem przekonany. A na miejscu pierwszym również książka poradnikowa i również książka, która święci triumfy w Polsce. W zeszłym roku, w tym roku na listach sprzedażowych bardzo wysoko, James Clear i jego atomowe nawyki. Słyszałem, że podobno nie jest zła, jeżeli ktoś tego rodzaju poradniki lubi. lubi. Ja niekoniecznie. Żebyście nie myśleli, że to tylko poradniki, tam trafiłem na złą listę w R P A. Nie, były powieści, bywały powieści z reguły miesiąc, dwa miesiące wypadały z tej pierwszej piątki. I to były książki Colleen Hoover i były to kobiety Kristin Hannah, więc Kristin Hannah w tym roku podbija cały świat, prawdopodobnie jedna z lepiej sprzedających się autorek na świecie. Przechodzimy do Chin. Z Chinami jest problem. Oni mają Open Booka, to jest taki system bardzo podobny do Bookscan Nielsena. Ma dane z dużych sieci księgarni. W Chinach wszystko, przynajmniej większość wydawnictw jednak podlega państwu. Te, które nie podlegają, są dokładnie też sprawdzane i badane, no wiadomo jak to jest. Więc dane prawdopodobnie są bardzo dokładne. Natomiast niestety są dane tylko i wyłącznie z miesięcy. Nie wiem, dlaczego Open Book w Chinach nie robi, nie robi tego całorocznie. Znacznie by mi to <laughs> ułatwiło pracę, więc Open Booku, jeśli słyszysz, dawajcie dane z całego roku. Więc, więc tutaj robię tak, że po prostu sprawdzam, jakie tytuły pojawiają się najczęściej. Poza podium dwie książki, o których chcę wspomnieć, bo tutaj będą też podobne tytuły, które były w zeszłym roku, a poza podium mamy dwie nówki, znaczy nówki, nie nówki.
Bo jest to Wegetarianka Han Kang, czyli książka noblistki na Chiny. Jak widzicie, wpłynęło to, wpłyna ta decyzja o przyznaniu Nobla jednak się tam dość mocno odbiła i ta od jesieni dwa, trzy ostatnie miesiące w Chinach bardzo dobre sprzedaże i co ciekawe, Siddhartha, nie wiem, czy, nie wiem, czy dobrze wymawiam tę nazwę, Hermana Hesse, przetłumaczona na język chiński. Książka europejska, najwyżej notowana. W Chinach też gdzieś mniej więcej od drugiej połowy roku zdecydowanie zwiększono sprzedaż. Na miejscu trzecim ostatnia nowość, której chyba w zeszłym roku jeszcze nie było, w wolnym tłumaczeniu Ktoś do pogadania, autorka Liu Zhenyun. Chyba. Tak mi, tak mi te systemy do wymawiania podpowiedziały. Wydaje mi się to dziwna ta wymowa, ale tak wymawiam, tak usłyszałem. Yy, autorka wydawana w Polsce, z tym, że tej książki jeszcze nie było. Jest to historia sprzedawcy tofu, yy, który jest człowiekiem małomównym, nie ma przyjaciół, nie chcąc znaleźć odpowiednie towarzystwo, decyduje się na małżeństwo z rozsądku. Żona jednak zostawia go dla innego mężczyzny i bohater musi zaopiekować się pięcioletnią pasierbicą Xiaoling, która zostaje porwana. siedemdziesiąt lat później poznajemy Niu, Niu Aiguo, który podobnie jak Yang, czyli ten bohater, ten, ten sprzedawca tofu, też ma problemy z nawiązywaniem kontaktów z innymi ludźmi. Szczerze mówiąc, nic mi ten opis na temat tej książki nie mówi. Nie wiem, czy to by było coś, co ja bym chciał przeczytać. Na miejscu drugim książka, która również w zeszłym roku była bardzo wysoko. Autorka Chi Ziqian. Ostatnia kwadra księżyca. W Polsce je, inna jej książka była, była również wydana. Pod koniec dwudziestego wieku starsza kobieta siedzi wśród drzew i rozmyśla o radościach i tragediach, które spotkały jej lud. Jako członkini plemienia Ewenki, które przemierzało lasy północno-wschodnich Chin, prowadziła życie w ścisłej symbiozie z naturą w najpiękniejszych i najbardziej okrutnych momentach. Ale potem nadchodzą lata trzydzieste i świat plemienia zostaje zniszczony. Kiedy? Japońska armia najeżdża Chiny. Ewenki, nie mogąc uniknąć wciągnięcia w brutalny konflikt, nie może uniknąć wciągnięcia w brutalny konflikt, który wyznacza yy, początek końca życia, jakie to plemię zna. Szczerze mówiąc, dość ciekawe. Moim zdaniem tam, tam najlepsza historia to była z zeszłego roku o tym sprzedawcy liczi, który musi je dowieźć do cesarza i ma za mało czasu, wie, że nie zdąży i pewnie głową za to zapłaci, ale decyduje się podjąć wyzwanie. Powieść historyczna w tym roku też była w zestawieniach, ale nie na tyle często, żeby znaleźć się w pierwszej trójce, bo miejsce pierwsze to Jua I książka zatytułowana Żyć, wydana również w Polsce. Tragizm człowieka czasów rewolucji kulturalnej. Był film, książka bardzo popularna w, kin- w Chinach. No, trochę może to zaskakujące, ale z drugiej strony, czy ja wiem, popularna z całą pewnością na całym świecie. Ponieważ jeszcze przy Japonii, jeszcze jesteśmy przy Azji, więc Japonia. W Japonii jest taki system Nippan, on tam zlicza sobie wszystko, wszystko, wszystko ładnie do kupy, ma kategorie ogólne, jest w ogóle fascynujący ten system, bardzo, bardzo lubię takie kraje, gdzie tam sobie klikam, wszystko mam spisane bardzo ładnie. Wliczane są w to też mangi, z tego co wiem, ale nie mangi wydawane w odcinkach. Znaczy w sensie, jeżeli <laughs> manga ma ileś tomów, to tak, jest wliczana, ale nie te tak gazetowe. No kto zna kulturę Japonii, to wie, o co chodzi, że oni mają takie gazety składane z mang, tylko te gazety, to jest dobre słowo, te gazety mają po sześćset siedemset stron. Czyli nie magazyny, o. Natomiast mangi są zliczane i mangi wbrew pozorom nie przebijają się na te listy. Znaczy one mają swoją tam osobną kategorię. Na liście ogólnych książek mang nie widzę. Miejsce trzecie, Mina Mi, Miyajima. Naruse przejmuje władzę nad światem. Powieść młodzieżowa, która jednak podbiła nie tylko japońską serca, nie tylko japońskiej młodzieży. Na początku letnich wakacji w drugiej klasie gimnazjum mój przyjaciel z dzieciństwa Naruse zaczyna mówić dziwne rzeczy. Ja dokładnie nie wiem, czy mi tutaj tłumacz dobrze przetłumaczył, czy to Naruse to jest, to jest dziewczyna, czy chłopak. Nie wiem, wypowiedzcie się, jeśli wiecie. Z powodu pandemii koronawirusa postanawia codziennie odwiedzać lokalny sklep Seibu Otsu, któremu grozi zamknięcie, a te wizyty transmitować na żywo. Będzie brał udział w Grand Prix M jeden w, w ramach eksperymentu ogoli głowę i śmiało oświadczy, że dożyje dwustu lat. Nikt nie może oderwać oczu od Naruse, który nadal z pełną mocą podąża własną ścieżką. Taka chyba trochę książka o tym, żeby, żeby ten lepiej spojrzeć na, na swoje życie i docenić pewnie różne rzeczy i żeby sobie pomagać. No, sympatycznie nawet. Na miejscu drugim książka, która również była notowana w zeszłym roku, Wielki Kryzys dwa. Znaczy pierwsza część była to Encyklopedia Wielkich Kryzysów. To jest ta książka o tych szczypach, tak, że jak ci tam życie szczypie, to jak sobie z tym radzić. Czy kiedykolwiek nadepnąłeś na ziarenko ryżu? No ja nie. Ale okej, rozumiem, że w Japonii to jest dość częste. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że gumka w twoich spodniach pękła zupełnie? Poważny kryzys może pojawić się nagle i niespodziewanie w naszym codziennym życiu. Ci, którzy znają już pierwszą encyklopedię wielkich kryzysów, nie będą wpadać w panikę. Korzystając z nowego, dużego Tu są właśnie te wy, wy, wykresy szczypania, no chyba chodzi o, o te szczypnięcie od życia. E, możemy zastanowić się, co do tego doprowadziło i wy to również zauważycie. W tym momencie nie jest to już kryzys, znaczy da się go opanować. Pamiętajcie, aby zawsze mieć tę encyklopedię pod ręką, być przygotowanym na wypadek nagłych sytuacji awaryjnych. I to jest książka obrazkowa akurat, nie manga, ale książka obrazkowa. A na miejscu pierwszym książka, której pierwsza część również w zeszłym roku święciła triumfy w Japonii. Uketsu, Dziwny Dom dwa. Jeśli dobrze zauważyłem, to autor ukrywa się pod pseudonimem i jeszcze pojawia się w mediach społecznościowych z dziwną maską na twarzy i pisze takie jakieś, to są kryminały o dziwnym domu, którego zagadki rozwiązuje autor, autor chyba nazywa się, pisarz o nazwisku autor i architekt Kurihara. Łączą siły, aby rozwiązać tym razem nową zagadkę i to jest na przykład, nie wiem, czy to są rozdziały, czy opowiadania. Korytarz bez celu, dom, w którym panuje ciemność, młyn wodny w lesie, dom z pułapką na szczury i tym podobne rzeczy. Nie wiem, bardzo dziwacznie dla mnie ta książka zawsze, opisy tej książki brzmiały. Jeżeli ktoś się z tym kiedyś spotkał, to bardzo proszę o informację, bo ciekaw jestem. No i Nowa Zelandia. Nowa Zelandia, tam jest taki serwis, który zawsze podaje, oni się chyba na, na book scan Nielsena powołują. W zeszłym roku były tam bardzo ciekawe książki, w tym roku chyba, chyba już tak trochę bardziej zwyczajnie. Miejsce trzecie, Poślub mnie Witali, Niki Pellegrino. To jest Nowozelandka z korzeniami włoskimi, mieszkająca w Anglii. No i jak tutaj piszą właśnie na tym serwisie, że nie możesz mieć najlepiej sprzedających się książek bez Pellegrino, czyli musi robić, robić karierę w Nowej Zelandii. Mistrzyni romansów osadzonych we Włoszech z dobrym jedzeniem, dobrą scenerią i dobrą intrygą. Idealny prezent dla osoby, która chce zmysłowego, trzymającego w napięciu thrillera. Ja nie wiem, to, czyli co? Romans, Włochy, dobre jedzenie, dobra sceneria, dobra intryga, thriller i jeszcze zmysłowy. Nie wiem, brzmi dość dziwnie. Chyba bym się jednak nie przekonał. Na miejscu drugim, nie wiem jak to słowo się wymawia, bo to jest po japońsku to jest kawaii, tak? Czyli, czy ładne, ale to chyba nie jest japońskie. To jest kawaii dwa, Drzewo Nourishment. Autor Monty Soutar. I to jest podobno książka o Maorysach, a z tego co przeczytałem, to na Nowej Zelandii ostatnio właśnie wszystkie takie rzeczy kulturowe, popkulturowe związane z Maorysami przeżywają, przeżywają renesans. Powieści historyczne opowiadające historię właśnie tego ludu, pod tytuł chyba Saga z końca ziemi, jeżeli dobrze zrozumiałem. Może nawet byłoby ciekawe, może nawet u nas by się nieźle sprzedało. I na miejscu pierwszym. I na miejscu pierwszym yy, Gareth Ward i Louise Ward. Bookshop Detectives, czyli księgarniani detektywi, Martwa dziewczyna odeszła. W wolnym tłumaczeniu taki tytuł. E, najlepiej sprzedająca się powieść na Nowej Zelandii to kryminał wymyślony przez osoby, które znają się na bestsellerach, czyli właścicieli księgarni. Wardowie sami, czyli autorzy, prowadzą, e, prowadzą księgarnię na Nowej Zelandii. Zawsze wiedzieli, z czego chcą ich klienci, więc teraz poszli o krok dalej, tworząc powieść, prawdopodobnie pierwszą z serii, o dwóch księgarzach z małego miasteczka i ich tchórzliwym psie, którzy rozwiązują zagadkę kryminalną sprzed dziesięcioleci. I ja chyba wiem, czym to jest inspirowane. To jest chyba inspirowane, takie mam wrażenie, Richardem Osmanem i jego serią książek o pensjonariuszach domu starców rozwiązujących zagadki kryminalne sprzed dziesięcioleci. Zobaczymy, czy w tym roku w Europie Richard Osman jeszcze się gdzieś nam objawi. Na świecie go nie ma, to wtedy był rzeczywiście jeden z, jeden z lepiej sprzedających się autorów. Zobaczymy za tydzień, jak będzie tym razem. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, czy którąś z tych książek znacie, czy chcielibyście przeczytać. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze. Bez pardonu.